Apollyon była bezwzględnym watażką, ale była również pewnego rodzaju filozofem. Postrzegała społeczny porządek, który tworzy społeczeństwo, jako kruchą iluzję, uznając panowanie silnych za prawdziwy porządek świata. Ta filozofia prawdopodobnie wyrosła z tego, że wielokrotnie była wypierana przez wojnę i przemoc. W każdym przypadku społeczeństwo rozpadało się, a przeżywali tylko najsilniejsi. Dlatego też ceniła siłę ponad wszystko. Nie liczy się dla niej siła fizyczna jednostki, lecz siła ich ducha. Apollyon szanuje nawet pokonanych wojowników, jeśli ci wskazują gotowość do walki. Dużo rycerzy zostało zwerbowanych z jeńców, ale nie tych, którzy przysięgali jej wierność, lecz z tych, którzy, mimo że polegli, przysięgali kontynuować walkę nawet po przegranej. Jej prawa wyboru nie dotyczyły tylko jej rycerzy, ale również jej przeciwników, oszczędzając tych, których uznała za godnych. Nie unikała również swoich własnych przekonań. W ostatniej konfrontacji z Orochi w linii fabularnej pochwaliła swojego przeciwnika. A gdy wreszcie została pokonana, chciała tylko, aby jej ostatnie słowa stały się znane.
Peace. So, what happens now? You all just go home? You came into my home, and you brought your armies. <laughs> What did you think would happen? Peace? That isn't how the world works. Don't speak to me of your virtues. Duty. Kinship. Honor. You've forgotten what you are.
You want war. Only war. All I want is for you to admit what you are. All of you. My wolves.
Jej pragnienie wywołania wojny nie wynikało z miłości do wojny i przemocy, lecz z obrzydzenia do stagnacji, która wynikała z pokoju. Jej podziw dla siły widać w jej postrzeganiu innych osób wokół niej. Daubeny opuścił Legion Czarnego Kamienia, a Apollyon patrzy na niego z obrzydzeniem, widząc go jedynie jako drobnego złodzieja oraz dezertera. Jednak Holden Cross ostatecznie również opuścił ją i zwrócił się przeciwko niej, ale ona nie odnosi takiego samego animozjum, ponieważ wciąż uważa go za silnego.
There you are. And what are you doing, Holden? At last.
Młoda Apollyon dorastała w wiosce na pustkowiach Ashfeld. Pewnego roku wielka horda wikingów z Valkenheim zaatakowała jej wioskę. Nie było wystarczająco żołnierzy z Żelaznego Legionu, by obronić wszystkich naraz. Dlatego też Lawbringer o imieniu Dante odwiedził wioskę młodej przyszłej watażki i uznał ludzi za niegodnych obrony. Ten odjechał w kierunku bezpieczniejszych ziem, co poskutkowało śmiercią niewinnych osób. Okazało się to jednym z wielu okrucieństw, których była świadkiem. I każde z nich jasno jej pokazywało, czego świat wymaga od tych, którzy chcą w nim żyć. Są drapieżnicy i są ofiary. Ludzie są wyjątkowi, ponieważ sami mogą zadecydować, kim chcą być. Gdy miała 16 lat, wynajęła najemnika, by odnaleźć Lawbringera, który skazał na zagładę jej ludzi. Wyraźnie nakazując mu go oszczędzić, mówiąc: on jest moim łupem. Ty jesteś tylko moimi oczami. Gdy znalazła, gdzie Dante się ukrywał, zaatakowała go. Pociągnęła na ulicę, by brutalnie go stracić. Potem przyniosła jego zbroję kowalowi i nakazała przystosować ją do swojego ciała. Nawet teraz wciąż ją nosi. To ostrzeżenie dla tych, którzy odważą się użyć prawa przeciwko silnym.
Gdy rycerze Ashfeld zmęczyli się objętym rządzeniem Żelaznego Legionu, Apollyon była jedną z 15 założycielskich Warmasterów gwałtownego i ambitnego Legionu Czarnego Kamienia. 8 z tych Warmasterów próbowało zostać watażką Czarnego Kamienia, lecz wszyscy poza Apollyon zginęli w próbie. Teraz ona i pozostali przyjęli imiona demonów, jako przypomnienie o tym, kim trzeba się stać, by zmienić świat. Apollyon już nie wspomina swojego prawdziwego imienia, tylko niewielu żyjących je usłyszało. Apollyon jest bardzo zorientowana, znając religię, języki i zwyczaje wszystkich trzech frakcji. Podczas gdy inni patrzą na pozostałe dwie frakcje z obrzydzeniem, Apollyon spogląda na nie z szacunkiem. Zanim Apollyon została Warmasterem, wstąpiła do Strażników. Apollyon to greckie tłumaczenie imienia Abaddon, którego imię pojawia się w Księdze Objawienia i posiada wiele różnych znaczeń, m.in. anioł otchłani lub niszczyciel. Według zespołu deweloperskiego Apollyon ma 185 cm wzrostu.